Kobieta ukryła przed swoim mężem wieloletni romans ze swoim bratem. Brzmi dziwnie, to zacznijmy od początku.
Byleth. Demon kazirodztwa.
Mężczyzna o imieniu Duke Lionello, który od dzieciństwa był zakochany w swojej siostrze Barbarze, wraca po roku nieobecności, by dowiedzieć się, że wyszła za mąż za Giordano. Wkrótce po tym kilka kobiet w okolicy zaczyna znajdować się martwych z dziwnymi ranami na szyi. Horror Byleth, Demon kazirodztwa z 1972 jest bardzo dziwnym horrorem i nawet nie jestem do końca pewny, czy jest to w ogóle horror. Ten film kompletnie nie ma atmosfery horroru. Ale za to ma bardzo wielką atmosferę takich, nazwijmy to, włoskich seriali miłosnych? Co? Tak, wiem, co sobie myślisz. Gadam o serialu miłosnym włoskim o motywie kazirodczym. Dobra, spoko, ale naprawdę nie wiem, jak mam to <laughs> określić. Jest to naprawdę specyficzny horror. Nigdy w życiu nie widziałem podobnego horroru, w którym 80% scen to są sceny rozbierane. Naprawdę nie wiem, jak mam do tego podejść tak naprawdę, ponieważ horrorem jest on żadnym, pomimo tego, że posiada motyw demona kazirodczego, czyli tytułowego Byleth. Nie wiem, jak to się czyta nawet. Byleth, Byleth, nie wiem. Postacie są, powiedzmy, ciekawe. Główna bohaterka wyszła za mąż, jest szczęśliwa, jej brat udaje, że cieszy się jej szczęściem, ale jest cały czas zazdrosny i podgląda swoją siostrę, jak uprawia stosunek płciowy ze swoim mężem i odczuwa zazdrość. Ja pierdolę, co ja obejrzałem. Mamy też jej męża, Giordano, który jest bardzo ciekawą postacią, który chce podejść do swojego szwagra pozytywnie, szuka wspólnych zainteresowań i tak dalej. No wiadomo, że to nie przejdzie, <laughs> bo jego szwagier jest... Nie! Jego szwagier jest zainteresowany jego żoną, czyli swoją siostrą.
O matko, ale jest to naprawdę mimo wszystko horror, ponieważ przeplata się tam motyw martwych kobiet ze śladami, specyficznymi śladami na szyi. I jest to ciekawy motyw i jest to po części dziwnie pokazane, ponieważ można się bardzo łatwo domyślić, kto zabija te kobiety, już na samym początku tego filmu. No ale film dalej udaje, że pewnie nie wiecie, wy się jeszcze nie domyślacie, hu hu hu, macie tylu podejrzanych, tu, tą, tego. No nie, nie. <laughs> Jeśli chodzi o efekty specjalne, pamiętajmy, że jest to horror z lat 70. I widziałem paręset horrorów z lat 70. i on jest bardzo słabo zrobiony. W szczególności, że wiele scen na dworze jest jakby klisza była uszkodzona. Kilka scen wydaje się, że jest niedokończonych albo zostały wycięte i nie opowiedziały dalej, co było w tej scenie. Przykładowo mamy bohatera, który jeździ na koniu, spojrzy w budynek, jest kadr na ten budynek, nagle jest cięcie i mamy tego bohatera, który się chowa w szafie, bo coś usłyszał. Oczywiście domyślamy się, że coś usłyszał, bo ten fragment też został wycięty. Nie wiem dlaczego, przez chwilę myślałem, że mam jakąś wadliwą wersję, ale okazało się, że nie, wszędzie jest tak, więc no słabo. Muzyka w tym filmie jest typową muzyką romantyczną do takich włoskich filmów. Absolutnie nie do horrorów, choć w dwóch może momentach, czyli w scenach mordu oraz w końcowej scenie, ta muzyka zmienia trochę tonację na taką bardziej horrorową. Horrorem on jest bardzo dziwnym i specyficznym, bo trzeba przeboleć masakrycznie dużo scen nagości, dużo scen bliskości i bardzo dużo scen pośladków. Ale pomiędzy gdzieś tymi dziwnymi rzeczami jest ten horror. Bardzo niskobudżetowy, bardzo źle nakręcony i bardzo, ale to bardzo słabym i niezrozumiałym dla mnie zakończeniem. Więc nic tylko oglądać, jeśli jesteś w stanie psychicznie wytrzymać do końca i uznać to za jakikolwiek rodzaj horroru. Natomiast jeśli miałbym tak wrócić pamięcią do horrorów, które oglądałem, to przypomina mi się jeszcze jeden horror, w którym była też dziwna relacja, ale bardziej matki ze swoim synem, która była też bardzo dziwna i niepokojąca. I może się zdziwić, ale tym horrorem jest Lunatycy.
I naprawdę nie wiem czemu, ale on mi się z tym kojarzy. Sam musisz obejrzeć i się przekonać, ale moim zdaniem to jest może nie aż tak hardkorowo nagrane, ale faktycznie coś w tym może być.